No. Pierwsze źródła. No, to kiedy na suchym czasie tak było, to, to, to by było dobro.
Blachy.
No, są chłopie, zabezpieczone.
Kurwa, jakieś paliki, chłopie, powbijane.
No ty to zabezpieczali, nie? Siadła? Siuterek na spodzie już słyszę. Słuchaj, każdy orze jak może.
Mhm.
No ale drewno ponoć wodę zmiękcza. Jest dobra do kwiatku.
No tak.
No żelazo też jest potrzebne w organizmie, no bo bez tego ani rusz. No jest, no fajnie, fachowa robota także. Na dzień dobry to chyba byśmy musieli pierwsze zabetonować, jak, jak widzę.
Nie, bo to cały kręg jest. Nie wiem, po chuj ta w ogóle blacha jest wsadzona. To jest niepodebrane nic.
No, po, no podebrali, się mówi.
No nic, bo tam masz kręga za blachą.
No to no nie wiem po co dali, no dali, no to jest. No zaraz będziemy widzieć, co jest grane. No takie, to zegnie wyciągnie na biednej. Ale woda aż, aż brązowo od tej blachy.
To krótkie są arkusze, to nie wiem, czy ma metr dwadzieścia?
No takie, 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 no.
Kawałki takie.
Popuść węża troszkę, bo go naciągło od pompy.
Co zrobić?
Węża na dół troszkę. O, jeszcze, tak żeby... Jakieś kurwa piaski tam są. O. Teraz patrz, jak co się robi z tymi blachami. Jak ja to... <laughs> Sy. To ino woda techniczna.
Tu by trzeba było ino wziąć i te wydupić te blachy, to chujostwo yy, całe wypierdolić, przeczyścić, spłuć i, i po robocie.
No to, to, to też tak nie zrobisz.
Co?